Dzień dobry, tu ja mówię. Znów duje nieludzko, proszę Państwa, w Biskupinie. Nie wiem, może to faktycznie jakieś te zmiany klimatyczne wchodzą w grę, przynajmniej w Biskupinie, no ale prezes wyraźnie powiedział, że człowiek nie wpływa na klimat w najmniejszym stopniu. Ja się trzymam tego, co prezes mówi. Jestem tego samego zdania, choć nie we wszystkich kwestiach, proszę Państwa, i już mówiąc zupełnie poważnie, tak jak wczoraj poświęciłem odcinek dość długi na omówienie totalnej porażki Tuska i ani z jednego słowa się nie wycofuję, no tak dzisiaj e, pora coś powiedzieć na poważnie, po to, żeby poprawić, a nie pogorszyć. O tym, co się dzieje w PiS e, i dlaczego tytułowy bohater e, pod żadnym pozorem nie wchodzi w grę. Nie wchodzi w grę na dwóch poziomach, bo pewnie Państwo się domyślacie, jaki jest ten pierwszy poziom. Chodzi rzecz jasna o kandydowanie w wyborach prezydenckich. I jeśli PiS chce bardzo szybko i w bardzo spektakularny sposób zaliczyć totalną porażkę w wyborach prezydenta na prezydenta, no to tylko kandydatura Jacka Kurskiego czy Małgorzaty Gosiewskiej jest kandydaturą bardziej właściwą niż kandydatura Mateusza Morawieckiego. Natomiast ten drugi poziom, no i tu mogę Państwa odrobinę zaskoczyć, odnoszący się do przejęcia przywództwa w PiS, czy teraz, czy w przyszłości przez Morawieckiego, on ma trochę więcej sensu, no ale też jakoś nie przekłada się na optymistyczne wróżby. Dlaczego ma więcej sensu? No to pokazały między innymi wybory do Parlamentu Europejskiego, szanowni Państwo, bo otóż e, jeśli chodzi o osobiste porażki i sukcesy, no to pan Jarosław Kaczyński musi spojrzeć prawdzie w oczy, stanąć prawdzie, jak on to zwykł powiedzieć, i powiedzieć sobie mówić i powiedzieć sobie otwarcie, że to była jego osobista, personalna porażka. Ktoś dzisiaj opublikował takie statystyki szczegółowe. Ja kiedyś sam się w to bawiłem, ale teraz już nie mam na to za bardzo czasu, bo obowiązków i lat przybywa, no ale korzystam z gotowców, bo wszyscy przecież jesteśmy w internecie, z tego korzystamy. I w tej bardzo ciekawej, a jednocześnie przykrej dla pana prezesa statystyce jest taki punkt, który mówi o tym, że zaledwie trzydzieści sześć procent wyborców głosowało na jedynki PiSu. No to jest, proszę państwa, to jest naprawdę kiepski wynik. Dla porównania w P O ten wynik to było pięćdziesiąt sześć procent. No a przecież nie jest żadną tajemnicą, że listy wyborcze układa prezes Jarosław Kaczyński. On ma tutaj główny wpływ, a już na pewno na, e, na jedynki. E, Natomiast ludzi Morawieckiego dostało się sporo. Do, jeśli chodzi o frakcję w PiSu, no to można powiedzieć, w PiSie to można powiedzieć, że Morawiecki tutaj odniósł sukces. I w tym kontekście jest to sprawny polityk. To jest sprawny polityk i w pełnej tego, w pewnym tego słowa znaczeniu. On potrafi grać w te zakulisowe rozgrywki, potrafi się utrzymać na topie. No, sam fakt, że w błyskawicznym tempie wygryzł Beatę Szydło, że został e, jednym z wiceprezesów PiSu, chociaż jego staż w PiSie był praktycznie żadny, że w tym wszystkim nie przeszkodziła mu jego wątpliwa przeszłość, i to zarówno ta bankierska z fascynacją liberałami i miską ryżu, już która stała się legendą internetową, no i tym nieszczęsnym doradztwem, jeżeli chodzi o, o Tuska. No to wszystko składa się na jeden obraz sprawnego polityka i to mu trzeba oddać. Morawiecki jest sprawnym politykiem. Jeśli chodzi o następstwo, zastępstwo prezesa w PiS, jak wiadomo, prezes jest niezastąpiony, ale jeśli w tej kwestii, no to tu jeszcze można mieć jakieś wątpliwości, można się wahać, można się dopatrywać jakichś argumentów, bo pamiętajcie Państwo, że przywództwo w partii to jest zupełnie coś innego niż start w wyborach prezydenckich. To właściwie są dwie skrajne, skrajne rzeczy. Żeby być liderem partii, tak dużej partii jak PiS, to naprawdę trzeba mieć no, te umiejętności związane z, z zarządzaniem zasobami ludzkimi, jak to się brzydko mówi. Trzeba się umieć poruszać w tym bagienku, krótko mówiąc. Trzeba umieć godzić te wszystkie interesy, trzymać za twarz i tak dalej. No i Morawiecki w tej, w, w tej działce jakoś się sprawdza, to nawet się sprawdza całkiem nieźle, co nie znaczy, że to jest w moim przekonaniu idealny kandydat po to, żeby zastąpić prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Ja mam co do człowieka poważne wątpliwości. I choć tak jak się staram kierować jakimiś osobistymi niuansami, urazami, tak w przypadku Morawieckiego, no jest mi się naprawdę ciężko powstrzymać się od e, takiej oceny pomieszanej jednak z moim osobistym nastawieniem do tego człowieka, ono nie jest najlepsze. Natomiast jeżeli chodzi, proszę Państwa, o wybory prezydenckie, no tutaj można rzeczywiście zapomnieć o tej kandydaturze. I mówiłem o porażce Jarosława Kaczyńskiego w kontekście doboru kadr. No bo tutaj, jak wiadomo, też mamy do czynienia już z takim stereotypowym myśleniem, ale jest im też sporo racji, chociaż zdarzają się niemalże genialne wyjątki. Ja mówię o ręce Jarosława Kaczyńskiego do kadr, bo mieliśmy przecież i Marcinkiewicza, i Miśka Kamińskiego, no i można by wymieniać tak, tak w nieskończoność. Cała ta grupa z P J N-u, Michalski, przepraszam, Migalski, Kluzik-Rostowska i tak dalej, i tak dalej. No to to wszystko są porażki kadrowe prezesa. No a ostatnio jeszcze się ujawniła taka porażka jak Krzysiek Jurgiel na Podlasiu, że też tam narobił sporo bałaganu.
A z drugiej strony mieliśmy tak genialny ruch jak z Andrzejem Dudą, gdzie tylko ja i prezes wierzyliśmy, że, ta, że ten kandydat ma realne szanse na to, żeby zostać prezydentem Polski. I nie tylko został, ale został na dwie kadencje. Więc od każdej nawet zasady, od, od, od każdego nieszczęścia jest jakiś wyjątek w postaci strzelnego, strzał, celnego strzału i taki strzał się Jarosławowi Kaczyńskiemu parę razy przydarzył. Przecież jego pomysł, aby z prezydenta, prezydenta Warszawy, prezydentem Warszawy został Lech Kaczyński, a później prezydentem Polski, to też był strzał w dziesiątkę. Więc jest różnie z tymi pomysłami Jarosława Kaczyńskiego, Kaczyńskiego kadrowymi, no ale jak wpadnie w trans i zacznie obstawiać złe konie, no to niestety potrafi zachować sporą ciągłość i, i prawo serii, tylko że takiej serii, która korzyści nikomu nie przynosi, od samego Jarosława Kaczyńskiego po nas wszystkich. Te błędy, które były w sposób ewidentny popełnione w doborze kandydatów na listach, no to są błędy autorskie Jarosława Kaczyńskiego. O Kurskim czy Gosiewskiej to mówiliśmy, a ja do dzisiaj nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego Jarosław Kaczyński tak potraktował Saryusza Wolskiego, którego ostatecznie no, rzutem na taśmę gdzieś wbił na prowincjonalną listę, z całym szacunkiem dla, dla prowincji, bo ja z prowincji jestem i prowincję kocham, ale to jest intelektualista i fachowiec pełną gębą. To aż się prosiło, żeby zrobić z niego jedynkę w Warszawie czy, czy w jakimś większym mieście. No a najlepiej, a najlepiej w Warszawie, ale jeśli już coś koniecznie chciał z tą Gosiewską robić prezes, to właśnie on powinien przerzucić tam te rewiry żelaznego elektoratu. No i teraz, proszę Państwa, takie przebłyski przynajmniej pojawiają się w prasie, pojawiają się w mediach. W prasie to nie, bo to prasa była kiedyś, teraz to już internet i media telewizyjno-radiowe brylują. Takie przebłyski informacji pojawiły się, że Morawiecki się utrzymał na powierzchni, odbudował swoją pozycję i jest brany pod uwagę jako kandydat na prezydenta. No i te plotki, proszę Państwa, te, te strzępy informacji mają swoje potwierdzenie, niestety, mają swoje potwierdzenie w sondażach prezydenckich. Oczywiście to póki co jest zabawa, no ale właściwie, <coughs> przepraszam, nie ma żadnego innego kandydata PiSu poważnie branego pod uwagę. No gdzieś widziałem taki sondaż połowiczny, czyli na dwa babka wróżyła, bo jest i kandydat w osobie Mateusza Morawieckiego i Beata Szydło. Od razu powiem, że obie kandydatury są spalone. Proszę Państwa, rzecz jest bardzo prosta.
Nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. No ale skoro już dzisiejszy odcinek jest naszpikowany wyjątkami, to i tutaj można zastosować wyjątek. Manewr z Andrzejem Dudą się sprawdził. Oczywiście on jest nie do powtórzenia w, w takiej relacji jeden do jednego, ale sam kierunek jest właściwy i jedyny słuszny. Nie ma innego kierunku, proszę Państwa. Kandydat na PiSu, jak bardzo to, kandydat PiSu na prezydenta, jak bardzo, bardzo zabrzmi to paradoksalnie, musi być jak najmniej pisowski. Jeśli chce PiS rzeczywiście realnie powalczyć, a będzie to straszna batalia, realnie powalczyć o prezydenturę. Morawiecki na starcie jest spalony. Na Morawieckie, Morawiecki w żadnym wypadku nie przekona wyborców Konfederacji, a bez nich nie ma co myśleć o prezydenturze. Morawiecki nie przekona takich wyborców jak Trzecia Droga, czy, czy P S L, czy jak to tam rozpatrywać, już nie wspominając o lewicy, a to musi być kandydat środka, musi być kandydat środka, nie, tu się nie, tu nie odkrywamy żadnej Ameryki. To musi być człowiek, który będzie miał koncyliacyjne usposobienie, nie będzie zużyty politycznie, a Morawiecki ma, nie ma ani jednego, ani drugiego. Jest zużyty politycznie, jak bardzo by tutaj nie zawracać Wisły kijem, bo prawie osiem lat na stanowisku premiera, a później jeszcze ta, ten idiotyczny pomysł z rządem dwutygodniowym, no to, to, to już było dobicie. Za Morawieckim ciągnie się mnóstwo spraw, które, które się nie bronią i których się nie da obronić. No, poczynając od tych działek, od księży, przez tego siostrzeńca czy bratanka, kto to tam jest, aktywiście lewicowe, no aż po ten pseudonim Pinokio i, i te właśnie przeszłości polityczne związane z Tuskiem, ta przeszłość bank, bankowa, no można by tak wymieniać, proszę Państwa, w nieskończoność jego wypowiedzi, które z czasu pomorów też wielu ludzi doprowadziło, do, doprowadziło do szału. Tego jest, proszę Państwa, jest mnóstwo i taki polityk nie ma szans na to, żeby uzyskać wynik prawdopodobnie w pierwszej, nawet nie na prawdopodobnie, ale niemal na pewno w pierwszej turze Morawiecki zrobiłby wynik gdzieś tam po trzydzieści procent, no bo taki mamy mniej więcej poziom twardego elektoratu PiS, no ale w drugiej turze on już by nie miał tych głosów od kogo brać, bo tak jak mówię, w Konfederacji jest absolutnie spalony. Po tej stronie no, tak zwanych letnich, czy wyborców, czy elektoratu środka też nie ma za dużo do, do powiedzenia, no bo był postacią wyrazistą, był, był pisowcem pełną gębą, no tak to trzeba, tak, tak to trzeba nazwać, więc tę kandydaturę można sobie darować, podobnie jak Beatę Szydło, no, która jest, proszę Państwa, zbyt bardzo, za bardzo konserwatywna, no i są też różne historie za nią się ciągnące i też jest politykiem, no się trafia z, z fotela premiera do, Parlamentu Europejskiego, no to nie jest, proszę Państwa, awans, tylko to jest degradacja i rzadko kiedy, a właściwie praktycznie nigdy takie powroty się nie udają. No. Pytanie, proszę Państwa, jaki to ma być kandydat? Kiedyś nagrałem taki odcinek pod tytułem Idealny kandydat, no i właśnie tam wymieniłem, że to musi być kandydat środka, intelektualista i najlepiej bardzo ładna kobieta. No ale to są, to, proszę Państwa, modele teoretyczne, no gdzie takiego kandydata szukać, to ja nie wiem. Pomysł z tym, aby to pani Gawryluk była kandydatem PiS, jest też na starcie nie do zaakceptowania, bo taka duża partia jak PiS nie może sobie pozwolić na kandydata całkiem z zewnątrz. To musi być kandydat jakoś tam powiązany z partią, to musi być kandydat, który, który, któremu partia, która go wystawia, zaufa, no a nie kandydat z przysłowiowej łapanki, przy całym szacunku dla pani Gawryluk. No właśnie, jeszcze jak pani Gawryluk wystartuje, to też jest bardzo ważny argument, bo tutaj też może, można szukać głosów, kandydat PiSu może szukać głosów w, w, w tym obszarze. No i tak patrząc realnie na to, co się w polskiej polityce dzieje, no to te nazwiska, które się, proszę Państwa, powtarzają, jeśli chodzi o kandydata PiSu, no one chyba ostatecznie, ostatecznie zostaną za, za, zatwierdzone, chociaż nie wiem jaki. Na pewno Tomasz Bocheński, bo jeden z nich tych jest Tomasz Bocheński, by chciał. Mm, e, on praktycznie startował od zera, z zerowej rozpoznawalności. No nie zrobił rewelacyjnego wyniku w Warszawie, ale tu nikt się takiego wyniku nie spodziewał. Dostał się do Parlamentu Europejskiego z, z, z dwójki i prawie wyprzedził Gosiewską. No to to jest już, to już jest spory sukces. No ale musimy też wiedzieć, że w momencie, kiedy wszyscy pracują na jednego kandydata i to jest kandydat na prezydenta Polski, no ta kampania zupełnie inaczej będzie wyglądała niż osamotniony praktycznie Bocheński, którego zostawiono w Warszawie dwukrotnie przy, przy wyborach, praktycznie bez żadnego wsparcia. No i to jest jedno nazwisko, a drugie nazwisko powtarzające się to jest pan Magierowski. Tylko że z panem Magierowskim jest ten problem, że on jest spoza PiSu de facto. On ma nie najlepsze notowania, jeżeli chodzi też o wyborców Konfederacji, bo te, ta sympatia do naszych starszych braci wierze tutaj kłuje w oczy ten elektorat. No ale to też jest niezła kandydatura, biorąc pod uwagę to, co oferuje rynek, że tak się wyrażę. No bo gdzie dalej szukać, proszę Państwa? No ktoś gdzieś wczoraj mi pisał o Budzie, bo zrobił dobry wynik w Łodzi. No nie no, proszę Państwa, bądźmy poważni. Ja gratuluję posłowi Budzie, że zrobił dobry wynik w Łodzi, no ale to i wiceministrowi, że zrobił taki, do, byłemu wiceministrowi zrobił taki dobry wynik, no ale to jeszcze raz powtórzę, bądźmy poważni, ta kandydatura też nie ma najmniejszych najmniejszych szans, no ale są jeszcze głupsze pomysły ze strony prawych. Ja słyszę, że Tarczyński czy jaki ma być takim kandydatem, no to to jest najgorsza z możliwych dróg. To ślepa uliczka, kandydaci radykalni, wyraziści, No, z Tarczyńskim to już w ogóle nie ma o, o, o czym mówić. Dla mnie to jest człowiek porażka, ale no to też jest moje osobiste odczucie, to, to może tego nie mieszajmy, ale to też apeluję, żeby zachowywać się poważnie, jeśli rozważamy kandydaturę na prezydenta. No i co? I, i to jest tak, proszę Państwa, że to już się trzeba brać za tą, za tą robotę, jeśli, jeśli PiS myśli poważnie o e, utrzymaniu prezydentury przez swojego kandydata. I to właściwie już by trzeba było wypuszczać, za przeproszeniem, szczury medialne, czyli wypuszczać te nazwiska, wypuszczać te kandydatury, które są poważnie brane pod uwagę, no po to, żeby zebrać odzew, bo tutaj nikt e, też geniuszem nie jest i nie jest w stanie powiedzieć, jak, jak zareagują wyborcy na poszczególne nazwiska, no i każdy profesjonalny polityk powinien sobie z tego zdawać sprawę, że taki test, taką akcję trzeba przeprowadzić, czyli wypuścić parę nazwisk do mediów, no i sprawdzić, jaka będzie reakcja wyborców, sprawdzić, w którą, w którą stronę wyborcy chcą iść. Chociaż, proszę Państwa, no jak pojawiło się nazwisko Andrzeja Dudy, to no to był lament niesamowity, ja to pamiętam. To był lament niesamowity, a wręcz powiedziane wprost, że, że to jest całkowita porażka, że PiS już te wybory przegrało, a okazało się zupełnie inaczej. Tyle, że Andrzej Duda przekonywał z każdym dniem i z każdym tygodniem do swojej kandydatury, a kampania to była chyba jedna, ta kampania z dwa tysiące piętnastego roku prezydencka, to chyba była jedna z najbardziej profesjonalnych kampanii, jaką przeprowadziło PiS w swojej, w swojej historii. No i to też robili ludzie, którzy wtedy byli mało rozpoznawalnymi postaciami, bo Beata Szydło no właściwie po dwa tysiące piętnastym roku y, zrobiła karierę jako szefowa kampanii prezydenckiej, później kampanii parlamentarnej, no i Mastalerek, który bardzo szybko został ostrzelony. No nawiasem mówiąc, a mówiłem o tym, że Jarosław Kaczyński trafił z Andrzejem Dudą personalnie, no ale on uważa inaczej, bo jak Państwo doskonale wiedzą, praktycznie parę miesięcy po wyborze prezydenta Andrzeja Dudy doszło do ostrego konfliktu z Jarosławem Kaczyńskim. Ten konflikt trwa do dziś, to też nie jest żadna tajemnica, ale to już jest mało istotne, jak się tam personalnie układają relacje pomiędzy politykami. Ważne, żeby, żebyśmy my coś z tego mieli, a w tym przypadku, żebyśmy nie mieli prezydenta Trzaskowskiego, a nie daj Boże prezydenta Tuska. PiS musi się ostro wziąć do roboty. Tutaj nie może być mowy już o kompletnie o żadnych rozgrywkach frakcyjnych i, i, i gierkach. Tutaj wszystkie ręce na pokład, bo jeszcze po utracie telewizji publicznej No to może być atut też, to też można na to w ten sposób popatrzeć, no ale jeśli nie będzie solidarnego ciągnięcia wózka w jedną stronę, no to też można się pożegnać z prezydentem nominowanym przez, przez PiS. Nie wiem, może Kaczyński ma jakiegoś czarnego konia, może ma człowieka, który jest przygotowywany już od dłuższego czasu do tej roli, bo przecież tak było z Dudą. Tak było z Dudą, proszę Państwa. On się nie wziął tak całkiem z rękawa wytrzepany, on wiedział wcześniej od Kaczyńskiego, że, że może zostać kandydatem, no i nie wiem, czy tam były jakieś szkolenia przez amerykańskich speców, czy nie było. No ale on naprawdę tą pierwszą kampanię poprowadził genialnie, proszę Państwa, a już na tle Komorowskiego wyglądał naprawdę jak polski Kennedy. Później to się pozmieniało, bo wiadomo, że każdy polityk się zużywa, ale jeśli scenariusz, no jeśli już w PiSie nie ma żadnego rewelacyjnego pomysłu, a ja trochę tych rewelacyjnych pomysłów się boję, to ja bym się nie, nie bał z kolei wchodzenia drugi raz do tej samej rzeki, czyli drugi raz e, rozpisać scenariusz pod tytułem Andrzej Duda, oczywiście z korektą, która uwzględnia nowe realia, nowe i tak naprawdę trochę nowy elektorat, ale już wiadomo, jaki ten elektorat mniej więcej się cechuje, czego ten elektorat chce i pierwsza rzecz, którą chce elektorat i pokazał to we wszystkich wyborach, to nowej twarzy, nowej świeżości, a nie tych samych, tych samych gęb, których już ma i tych, tych samych bajek, którzy, których już mają serdecznie dość, nawet twardzi wyborcy, gdy patrz na wybory do Parlamentu Europejskiego, to jest tak, że no spora część twardego elektoratu PiS została też w domach. Tak czy siak, proszę Państwa, czas najwyższy, abyśmy poznali przynajmniej w tak zwanych e, nieoficjalnych informacjach i przeciekach do mediów, jaki jest pomysł PiS na kandydata na prezydenta i broń Boże, aby to nikomu nie wpadło do głowy, dlatego ja tak e, prewencyjnie ja już o tym mówię, żeby to była kandydatura Mateusza Morawieckiego, no bo to jest, to jest przepis na porażkę, proszę Państwa, a nie przepis na prezydenturę. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Są politycy, którzy się nadają do pełnienia pewnych funkcji i nie nadają się do pełnienia innych funkcji. Morawiecki jeszcze może byłby niezłym liderem partyjnym, chociaż on też jest postacią, która wzbudza wiele kontrowersji wewnątrz PiSu, natomiast jako kandydat na prezydenta byłby kandydatem fatalnym i gwarantującym porażkę. Dlatego niech PiS już myśli o tym, kto tym kandydatem ma być i powoli go wdraża do boju, bo będzie to bój śmiertelny, bój, bój naprawdę ostry i bój, w którym będzie kandydat PiSu musiał przekonywać innych wyborców i to z bardzo szerokiego spektrum, bo to wyborców Lewicy aż po wyborców P O przez wyborców Konfederacji. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.